Elo, elo. Sobie myślałem, co można porobić w wolnym czasie i znalazłem taką fajną stronkę. Ty, co to są za opowiadania? One shot? Sprawdźmy. Dobra, XD. Nie chce mi się tego czytać. Popularne. Dobra, to jest quiz dla mnie, nie? Tylko osoby 14+ przejdą ten test. Czy mam za sobą czas dojrzewania? Nie wiem, nie. Ale bym powiedział, że jestem Sigmą przede wszystkim. No i odpowiadam na to pytanie. Oj, bracie. Ty oglądał Minionki, nie? Ale Grudru i Minionki brzmi nie. Dobra, to muszę jednak odpowiedzieć na to pierwsze pytanie. Powiedzmy, że skończył się. Uuu, poprawna odpowiedź. To śpiewał tur. Nie, Young Thug? Nie no. Kamilka chyba. Ty stara, nie jestem dziewczyną, nie? No to nieźle. Faworka? A, nie, dobra. To muszę pomyśleć, tak? Vansy. Vansy, no to są tak OG, tak? To są klasyki. Scrunchy. Scrunchy, no to trzynastolatki to noszą. Bransoletka z ściekami, no to w ogóle to chyba nie powinno się znajdować na tej stronie. A placek? Placek? <laughs> Placek Fjällräven. Kanken. Nie, stary. Imo. Nie wiem, co znaczy ten skrót, ale to nie jest ważne. Dobra, weźmy to. No, poprawno? Pewnie każda jest poprawna. Jak jest tytuł tej piosenki? Wiem, że tutaj jest Billie Eilish, nie? I Billie. Nie, chyba jestem Boret. No a tym quizem. No to bad guy. Trochę sobie bajkę w głowie się nie mieści. Co za zapytania, nie? Ale tutaj są smurfy. Emoticon, emoticon. Do grą dedukcji to albo to, nie? No to są smurfy, więc to musi być to. XD. Jednak to nie są emotki. Szkołę podstawową. Niestety skończyłem, już jestem stary. Niestety. A może stety, nie? Premiera którego serialu była najwcześniej? Nie, stary. Nie mam Netflixa, nie? Tego nie znam w ogóle. To ze szkółki znam, ale wydaje mi się, że Riverdale jest starsze od tego, to jest starsze od tego, to jest starsze od tego. To też powiedzmy, że Riverdale. Aj, byłem blisko. <laughs> Co to są za style, nie? Nie wiem, o co chodzi. Kto to robił? Bello Arte. Sztuka, tak. Piękna sztuka. Piękna sztuka jest na obrazie numer maszyna losująca losuje. No i mod taki akceptowalny styl, przynajmniej dla mnie. Z natem XPP. Całkiem dobrze. W sensie prowadzi sobie zrozumiałem test. Najprawdopodobniej nie masz jednak 14 lat, albo więc XD.
O, od razu kolejny test. No dobra, nie? Jakiś Snapchat? Dobra, Insta. YouTube. Ty żeś widział logo YouTube'a, nie? Z teledysku, do której piosenki pochodzi ten kadr. Dobra, drogą eliminacji. Eminem, no niestety nie ma nic powtarzającego się. A tutaj kobietę, tak. Obstawiam, że tutaj jest śmierć, tak? Bladość, jakiś kontrast, nie? Jakaś cielesność. Cielesność pasuje do Not Afraid Eminema, no ale wiemy, że to nie jest Eminem. Only Girly. Ja bym powiedział, że Kalifornia. Ajajaj, było blisko. Game Boy? O człowieku. Ty wiesz, że ja wiem, co to jest Game Boy. Grałem Pokemony, nie? Mam emulator na telefonie. Niestety. High School Musical. Stary, kto ogląda, to ogląda takie filmy, nie? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. A jestem Sigma, jednak oglądam. Tamagotchi to Taco Hemingway, nie? To jest PSP, to jest jakieś Nintendo. Albo to jest Nintendo. Dobra, to jest to. Ty stary, ja nie oglądam takich rzeczy, nie? Ale to tak wygląda jak milion dolarów. Ajajaj. Ty no ciekawe, nie? <laughs> Test na IQ chyba. Też jest tu. Jakim kanałem można było obejrzeć serial animowany Fineasz i Ferb? A. Disney Channel. B. Nickelodeon. C. Network Kartonu. I D. A jestem nieśmieszny, nie? Myślę, że nie jestem śmieszny. Jokery? Nie, stary, ja mam wrażenie, że to jest z innej strony zabaweczka. Nie kojarzę tego całkiem dobrze. <laughs> Nie no, nie mam 16 lat albo więcej. XPEP. I co teraz robię z tym faktem? Co, będę musiał się skontaktować z jakimś psychiatrą, nie? Albo psychologiem. Ty, kolejny quiz? Co jest? Rolę sanitariuszki Marusi w serialu Czterej Pancerni i Pies zagrała Anna Dymna. No to nie tak Dyma. Dymna, przepraszam. <laughs> Z którego filmu jest piosenka Mrs. Robinson? Jakiś Tutsi? Absolwent. W którym roku miały miejsce... Co kurwa? Uuu, Sigma. Dobra, to jest szybka strzelanka, bo nie chcę mi się tego robić. No i to będzie chyba Ultimo Quizo para este wiesz, dia. Niestety wiem, że nie był łatwy. Każdy quiz przegrałem. Jak się z tym czuję? Coś jak Sigma. Kategorie. Uhuhu, ileż tych kategorii. Społeczność. Opowiadania. Sprawdźmy jednak te opowiadania, o co chodzi. Może tutaj coś wygram. Jestem dla nich jak marionetka. Wygrali mnie w grze zwanej ruletka. Łzy w moich oczach zabiły nadzieję. Do siebie szacunek najwyżej rozwieję. Okej, to jest poezja, poezja tanich lotów, nie? Nie żebym obrażał Sadnoni Exe, ale siostra myśli, że wygra jakiś konkurs z języka polskiego. A może wygrała, nie? Ja jestem hejterem. Nie wiem. Tam super. Aha, musił się zalogować. No to nie tam super jednak.
No to co? No to chyba to będzie tyle, nie? Denet, zapowiedź internetu. Co jest twoją ukrytą siłą? Może kiedyś, albo może dzisiaj, bo nie wiem, ile nagrania mam, ale to nie jest interesujące, nie? Elo. Nie zgadniesz co, nie? Ale materiał w znaczeniu białko, nie? Na komendzie się skończyło, więc wróciłem. Co jest moją ukrytą siłą, czyż nie? O, bello arte. A to się załaduje? Please. A jak dam superkę na zachętę, to nic się nie stanie, nie? Kurczę, takie quizy mieliśmy. Dobra. Uuu, mam chyba ostry towar, nie? Wybierz swój miesiąc urodzenia, a dowiesz się, jaki znak zodiaku złamie mi serce. Kłamiemy czy nie? Nie no, mówimy prawdę. No to koniec, nie? Koniec ze mną, z moją przyszłością. Nie żebym miał taką pannę. W zasadzie jej nie mam, nie? I się boi takich pann. Wybierz swój miesiąc urodzenia, dowiesz się, z jakiej znaki zodiaku zwiąże się pod koniec roku. Uuu. Sigma, <laughs> dobra. Trzeba coś znaleźć innego, bo jest to trochę braindead quiz. No, jakbyś wyglądał, gdybyś był bałwanem? Aha, i co? Se drapie, drapie, a tu nic nie ma? Uuu, bywa jak Sigma. Czy twoja biografia mogłaby być zekranizowana? Ale kitku, nie? Słodki. Czarny. Nieco gorszy, ale styl. Czy uważam, że mam ciekawe życie? No, ja nie uważam, że jest mi bardzo smutno, nie? Sigma. <laughs> Wyjście tej książki, czy oglądać firmy? Firmy? Zdecydowanie książki. Nie no, nie potrafię wybrać obydwa, nie? Uwielbiam. Masz dużo znajomych, ale misiu, nie no, stary. Kogo obchodzi liczba znajomych? Jedyne co, to na Facebooku się to liczy. Generalnie bym powiedział, że mało, ale mimo to nie czuję się samotny. Chciałbyś być sławny? No proste, że tak, to moje marzenie. Chcę mieć kasę z tego, co robię. Czy myślę jakiś plan na życie? Nie no. Jestem personą numero uno, tak, wyobrażałem sobie dokładnie, zaczynając od domu aż do przyszłego stylu ubioru. Uuu, nawet nie czuję, kiedy ona rapuje, nie? Ta, quiziara? Sama quiziara. Mam obiekt testowy w szkole, który uważa, że nie tworzy sobie takiego scenariusza, no i żyje carpe diem, czy YOLO, to nie ma znaczenia. Lubię siebie. Proste, że lubię, nie? Jakie z podanych słów najlepiej cię opisuje? <laughs> Marzyciel. Pomocny. Pomocny na pewno nie. Gdyż, a zresztą co się to obchodzi. Pewny siebie? Nie no, jestem Sigmą, tak. Zarozumiały? Ja zarozumiały. Bym musiał jakiś rozum mieć, nie? Aby bym był za nim. Inteligentny? Nierozsądny. Powiedzmy, że marzyciel.